Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Hubert z kanału hajbert Team. Witam Was w kolejnym odcinku z naszej serii Realne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku chciałbym się zająć, jak będzie czas, to gruberowaniem tutaj tego wszystkiego i również sadzeniem ziemniaków. Wypożyczyłem sobie właśnie sadzarkę. Pokażę Wam, co u moich krówek, pięćdziesiąt dwie kury i dwanaście krów. Dlaczego na naszym koncie tylko trzy tysiące? Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. Kupiliśmy sobie nowe pole. Ja tutaj już powiększyłem to pole numer właśnie dziewięć. Także trochę mi zajęło, ale dobra. Tutaj nam się coś rozkłada. Obsieli pięć hektarów właśnie. Aha, dobra, na tej serii obsialiśmy dziesięć hektarów. Także jakoś w miarę fajnie to nam wyszło. Dobra, sadzimy sobie. To już bardzo Was przepraszam za no, długą, bardzo niefajną aktywność, jeżeli chodzi na kanale. Yy, Też już zaznaczam, że kanału Hubert Vlog tam już nie będzie wrzucanych filmów, tylko będą właśnie wrzucane na ten kanał, na ten kanał właśnie, na kanał właśnie yy, hajbert Team, właśnie na ten, co teraz jest, co się pojawiają gry, to też będzie właśnie wrzucone tamto. Yy, także no trudno było ogarnąć dwa kanały, bo tu się przerzucać i ogólnie. Dlatego postanowiłem, że na jeden kanał. Yy, no nie wiem, co będzie z grupą Hubert Vlog, raczej będzie usunięta. Yy, ale na kanał Hubert Vlog jeszcze macie dostęp, także jak chcecie, to możecie sobie tam wbić i sobie popatrzeć. Zresztą zapraszam Was również na nasze grupy hajbert Team. No i na Hubert Vlog też Was mogę jeszcze zaprosić. Póki ta grupa jeszcze ogólnie w ogóle jest. Też zapraszam Was na live'a, który prawdopodobnie będzie w piąteczek. Chyba na YouTubie, coś takiego myślę. Jak się uda, to będzie, będę bardzo zadowolony.
Może nie będzie ten, może oby był na YouTubie, bo dostaniecie powiadomienia, wiadomo. Także coś sadzimy sobie, miałam powiedzieć, siejemy. Sadzimy sobie fędziorkiem tutaj nasz ten. Będziemy sobie troszkę przejazdów i będziemy sobie też trochę gruberować. Żeby wiecie, trochę tego było, trochę tego. Fajne w ogóle są teksturki tutaj. Tutaj szkoda, że nie pokazuję, tylko to jakby w powietrzu jest. Ale tutaj fajne teksturki są. Ja mówię na dniach, nie wiem. Nie wiem, co będzie z serii na lubelskiej. Też. Kurczę, no tak, taka lubelska, no z Heniem trochę, wiecie, tak nie chcemy grać. No, no bo to jest taka troszkę tak mało klimatyczna mapa, że tak powiem. Znaczy wiadomo, jakieś klimaty to tam ma, ale no tak wiecie. Yy, ostatnio coś mało, o kurczę, znak bajka. Yy, znak, yy, Boże, no nic. Ostatnio, kurczę, tak mało spędzamy w ogóle na tym save'ie, no i nie wiemy właśnie, jak to zrobimy z Heniem. Czy ta seria będzie dalej, czy może jednak nie będzie. Yy, zobaczymy, yy, jak to wyjdzie. Yy, tutaj mówię, teraz mało jest aktywność na tym kanale ze względu na różne rzeczy. Na to, że czasami po prostu mi się też nie chce nagrywać. To też jest, że tak powiem, taki powód. Czasami się nie, no, nie, nie jest trudno się dobrać, jeżeli chodzi do odcinków. Ale wiecie, czasami jest ciężko za to się wziąć po prostu, bo tyle, ile jest ogarniania na tych save'ach, żeby co chwilę było coś innego, to jest, no, to trochę czasu zajmuje, przynajmniej jeden save musi być około dwie godziny ogarniania. Dla niektórych to jest może mało, dla niektórych to jest du- dużo, ale no dla mnie no to kurczę, no. Byłem przy tylu seriach, bo tu są trzy serie, no. Realne, lubelskie, tak. No to tak wiecie. Tak średnio.
Także nie wiem, jak to będzie. Na razie nagrywam tyle, ile po prostu mogę i mam czas. Bo czasami wiecie, jakby jest czas, ale nie ma chęci. Też, że tak powiem. Mówię do, do Fędziora, bo chciałam z turem sobie jeździć, ale do Fędziora musiałem, no wam powiem, zapiąć obciążnik, bo go podnosiło. Zresztą bardzo śmiesznie jechałem na dęba cały czas ze sklepu, bo byłem właśnie po nasiona i odebrać ten siewnik od chłopaków tam, to wiecie. No, dobra. Lecimy sobie. No, myślę, że sadzarki większe nie trzeba było na razie wypożyczać. Yy, wypożyczać. Mówię, na razie jest bardzo źle, mamy jeszcze, ile mamy kredytu? pięćdziesiąt tysięcy właśnie. Ale mamy trzynaście litrów mleka, a mleko jest po dwa siedemset jest jedna cena i jeszcze dwa sto rośnie jeszcze i dwa po dwa pół. E, także no można by było wypożyczyć nawet beczkę, żeby po prostu na razie wypożyczyć. E, I po prostu później za ten, za te pieniądze z mleka e, będziemy sobie składać, spłacać kredycik i kupimy sobie beczkę do mleka. E, to też tak można zrobić. E, dobra. Ja sobie tutaj dojadę do końca i myślę, że możemy przesiąść się w Valtrę i sobie trochę po jeszcze pogruberować. Też to nie byłoby złym pomysłem. Dobra. Słuchajcie, ja sobie tutaj tu opuszczę. Włączone, zgaszę sobie, tylko zapal silnik, dobra. Dobra. Mm. Ok, i lecimy sobie z tej strony chyba. No, ładne ślady nam tu zostawia. Cyk, palimy sobie koguciki, bo czemu nie? Kurczę, teraz mi się cały czas odpala to dziesięć hektarów. Mm, trochę lipa, ale mm, lecimy sobie. Też myślałem, żeby założyć G P R S a, G P, G P, mm, G P S a do właśnie naszej Valtry, ale na razie nam nie jest potrzebny ze względu, że nasze pola no nie są takie proste, jeżeli chodzi o dziewiątkę, czy w ogóle tutaj nawiezione się mamy, mamy fajnie.
Tutaj to trzeba będzie jeszcze później nawieźć, ale to przy okazji. Cyk, lecimy sobie. Też możecie napisać w komentarzu, jak wam leci czas. Teraz też na YouTubie się pojawia te w ogóle, wiecie, to ta akcja z pomaganiem, czyli Hot sixty Challenge. Myślę, że nie wiem, czy to jest dobrze, że się tego pojawia na YouTubie. Na pewno w jakiś sposób to pomaga niektórym ludziom. Ale nie wiem, czasami mm, każdy wiadomo, ma co innego o tym myśli. Mm, niektórzy myślą pozytywnie, niektórzy nie, niektórzy są hejterami, niektórzy yy, po prostu nie, no, po prostu nie narzekają na nic. Ja też staram się po prostu nie oceniać tak dużo, bo nie jestem taką osobą, która, wiecie, wymaga dużo. No ale to nie jest temat. To nie jest po prostu ten odcinek, tak powiem. Dobra, cyk, lecimy sobie. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Tutaj patrzę na podgląd i nagrywa się. Mm, Także w miarę tutaj fajnie. Mamy już dziesięć minut. Prawie jedenaście. Troszkę sobie pojedziemy. No nie wiem, no powiedzmy, że to jest kultywator, ale według mnie to jest taki gruber bardziej, bo głęboszym to też nie można tego nazwać. Ale ja po prostu mówię na to gruber i niektórzy na to mówią tak. Uuu, czekajcie, osiemnasta motogodzina już wybiła w naszej Valtrze. No to fajnie, fajnie. Dobra, lecimy sobie. Cyk, dobra. Także co? Ja zapraszam Was na grupy. No i co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Elo. Cześć.